Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Mój ideał Jezus, Syn Maryi. Odcinek 4. Kochasz Maryję? Nie. Już nie ty ją kochasz, ale ja kocham ją w tobie. Jezus. Bracie mój, wobec tego, że moje życie jest twoim życiem i matka moja twoją matką, łatwo ci jest naśladować moją miłość dziecięcą względem niej. Ale nie powinieneś mnie naśladować tylko tak, jak uczeń naśladuje swego mistrza, albo jak chrześcijanin na ziemi naśladuje swego niebieskiego patrona. Jestem więcej niż wzorem stojącym przed Tobą. Jestem pierwiastkiem Twego wewnętrznego życia. Żyjesz przeze mnie. Moje usposobienie musi się stać Twoim usposobieniem. Jestem szczepem winnym, a Ty latoroślą. Te same soki krążą w szczepie, jak i w latoroślach. Jestem głową, a Ty członkiem mojego ciała mistycznego. Ta sama krew płynie zarówno w głowie, jak i w członkach. Kiedy jesteś czysty, to ja jestem czysty w Tobie. Kiedy jesteś cierpliwy, to ja jestem cierpliwy w Tobie. Kiedy wypełniasz akty miłości, to ja wypełniam je w Tobie. Żyjesz, już nie Ty żyjesz, ale ja żyję w Tobie. Kochasz moją matkę? Nie, już nie Ty ją kochasz, ale ja kocham ją w Tobie. Czy rozumiesz teraz, dlaczego jesteś taki szczęśliwy, że kochasz Maryję?
To ja w Tobie szczęśliwy jestem, że ją kocham. Masz udział w moim życiu, ale życie moje dalekie jest w Tobie od doskonałości. Gdyby było doskonałe we wszystkim, byś myślał, czuł, chciał i działał jak ja. Za wiele napotykam przeszkód do swobodnego rozwinięcia swej działalności w Twojej duszy. Zbyt często żyję w niej tylko jak więzień w celi. Musisz usunąć przeszkody. Musisz wspaniałomyślnym wysiłkiem dojść do tego, żebyś myślał moimi myślami, chciał, czego ja chcę. Musisz uzupełnić, czego ci brak jeszcze do mojego życia w Tobie. Masz udział w dziecięcej mojej miłości dla matki mojej, ale miłość moja dziecięca dla niej nie jest jeszcze w Tobie doskonała. Musisz usunąć przeszkody. Musisz szlachetnym wysiłkiem dojść do tego, ażebyś myślał moimi myślami, miał moje uczucia, moją wolę, moje działanie względem matki mojej. Musisz uzupełnić to, czego brakuje mojej dziecięcej miłości w Tobie. Czy domyślasz się, co Ci pragnąłbym objawić o nabożeństwie Twoim do Maryi? Oto masz kochać moją matkę, ponieważ ja ją kocham. Masz ją kochać w ten sposób, jak ja ją kocham. I masz ją kochać moją ku niej miłością. Wierny. O słodki Jezu, o dobry Jezu, o Jezu, Synu Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, Jego Matka. Amen.